Jesteście ciekawi, jak wyglądała japońska wersja G T A pięć na premierę i nie tylko? W tym filmie pokażę oraz opowiem o wszystkim, co udało mi się znaleźć na temat cenzury w G T A pięć, a więc zaczynamy. Może na początku tego materiału zaczniemy od tego, gdzie gra jest zakazana, jeśli chodzi o sprzedaż. Zjednoczone Emiraty Arabskie nie tolerują czegoś takiego jak G T A pięć, więc było jasne, że tam ta gra nie zostanie wydana i nie wleci na sklepowe półki. Zupełnie inna kultura oraz podejście do gier wideo, szczególnie takich brutalnych gier jak G T A pięć. Kolejny zakaz sprzedaży G T A pięć dotknął Tajlandię, ale nie do końca, ponieważ zakaz nie obejmuje cyfrowej wersji na komputery osobiste. Także można powiedzieć, że gra jest zakazana, ale ostatecznie nie jest. Jedynie nie można jej dostać normalnie w sklepie w pudełku na konsolę. Powód zakazu oraz ograniczenie sprzedaży jest taki, że jakiś osiemnastolatek z Tajlandii za taksówkarza, no i rzekomo miał on inspirować się serią G T A i że te gry go do tego popchnęły, co jest oczywiście bzdurą totalną, ale no takie jest podejście do tematu gier nie tylko w naszym regionie, ale i na całym świecie. Arabia Saudyjska to również kraj, w którym zakazuje się całkowitej sprzedaży G T A pięć, czyli podobnie jak w przypadku Zjednoczonych Emiratów Arabskich. Arabia Saudyjska to również kraj, w którym zakazuje się całkowitej sprzedaży G T A pięć, czyli podobnie jak w przypadku Tajlandii i Zjednoczonych Emiratów Arabskich. Z tym, że w Tajlandii jeszcze można kupić grę normalnie cyfrową na peceta. Jest też wzmianka o greckiej cenzurze, która dotyczy Trevora oraz sukienki, w którą możemy go ubrać. Chodzi tutaj o to, że normalnie Trevorowi widać genitalia, gdy nosi tę sukienkę, a w wersji greckiej tego nie widać, gdyż najwyraźniej Grecy mieli z tym jakiś problem. Ale najciekawsze dopiero przed nami, bo przechodzimy do mięsa, czyli japońskiej cenzury G T A pięć. Od razu mówię, żeby mi ktoś czegoś nie zarzucił. Wykorzystuję materiały, które znalazłem w sieci, ponieważ ogarnąć sobie japońską wersję gry na P S A trzy, no wybaczcie mi, ale to trochę dla mnie za dużo i ponad moje siły. Tak w ogóle to samych materiałów z japońskiej wersji G T A pięć za dużo w sieci nie znajdziecie. Tak samo jeśli chodzi o jakiś dłuższy gameplay. Była jeszcze opcja emulatora na PlayStation trzy, ale niestety gra frizuje się na prologu i nie chce ruszyć dalej, więc byłem zmuszony do zrobienia tego w inny sposób. Tak naprawdę ten film powstałby już dawno temu, gdybym miał tylko swobodny dostęp do japońskiej wersji G T A pięć. Ale ważne, że w ogóle jest, nawet w takiej formie. Zaczynamy od scen tortur z udziałem Trevora. Jest to mega interesujące, ponieważ jak czytałem o cenzurze w G T A pięć, byłem bardzo ciekawy, jak niby zostało to ocenzurowane. I muszę powiedzieć, że jak zwykle Rockstar w tym temacie poszedł na totalną łatwiznę, ponieważ przy wyborze narzędzia, którym chcemy zachęcić pana K do mówienia, narzędzie jest wybierane przez nas, a następnie gra po prostu ściemnia i wraca, gdy już jest po wykonanym zabiegu. I nieważne, które narzędzie wybierzesz, dzieje się tak samo za każdym razem. Przy wyrywaniu zęba, przy kluczu francuskim, podtapianiem lub krokodylkami na sutach. Japoński gracz na sto procent wiedział, co się działo oraz o co chodziło, ale niestety mu tego nie pokazali. Był też oto krzyk, jak pamiętacie, u nas w Europie, nie tylko w Japonii, Ale u nas na krzyku się skończyło, że to zbyt brutalne i tak dalej. Ludzie, to jest gra dla dorosłych, osiemnaście plus i nie może być inaczej. Jeżeli taka była wizja Rockstara i przedstawienie tego w taki sposób, to nie powinno się ich ograniczać. Za niedługo to już w grach nie będzie ani krwi, ani przekleństw, bo przecież musi być kolorowo i musi być dla każdego. A guzik prawda, bo jeżeli coś jest brutalne i ma pokazać przestępcze środowisko od środka, to jak inaczej niby? W oprawie graficznej Fortnite'a albo na kolorowych kucykach i tęczy? Żenujące, ale w takich czasach żyjemy. Nie będę się już powtarzać w tym temacie, bo przy każdym z filmów o G T A trzy lub San Andreas mówiłem, co o tym sądzę i tam was odsyłam, jeśli jeszcze nie oglądaliście tych pięknych filmów. Kolejna ciekawa rzecz to sytuacja, gdy Michael zbiera swoją rodzinę do kupy, żeby jechać wspólnie do terapeuty. Wtedy Michael jedzie po swoją córkę Tracy do salonu tatuażu. Tam znajduje się ten zwyrol Lazlow, który oferuje Tracy zrobienie gały za występ w telewizji i tak dalej. Wtedy Michael, chcąc dać mu nauczkę, po prostu robi mu tam tatuaż na plecach, czy też na klatce piersiowej oraz ucina kucyk. I w tej scenie tatuaż niestety nie jest tym, czego oczekiwaliby chyba japońscy gracze, ponieważ Michael zamiast wytatuować mu tak jak to było w oryginale bez cenzury kuta na klacie, ma wytatuowaną rakietę. Tak, k***wa, rakietę. No, jest to tak komiczne, że nie mam pytań. Przecież można było zrobić to inaczej. Na przykład wytatuować zamiast rakiety jakieś obraźliwe słowo albo cokolwiek innego. Wszystko byłoby lepsze, ale no rakieta, poważnie Rockstar? Oczywiście nie ma co winić ich za to w stu procentach, bo normalnie to oni chętnie zostawiliby tak jak jest w oryginale, ale japońskie cero, no chciało inaczej. Przechodzimy teraz do prostytutek oraz ich usług w G T A pięć. Jak sami doskonale wiecie, prostytutki normalnie są dostępne bez żadnego problemu, ale też w bardziej rozbudowanej formie niż to, co znamy z G T A San Andreas chociażby, i można tam znacznie więcej zauważyć. Wygląda to bardziej realistycznie, są ciekawie wyglądające animacje, gdy już siedzimy jakimś bohaterem w aucie i korzystamy z tej usługi. W przypadku japońskiej wersji nie ma żadnej cenzury, po prostu została ta funkcja całkowicie usunięta z gry i nie da się zaprosić pani do samochodu na ciekawe przygody i doznania. Ale to tak jak w przypadku klubu ze striptizem w japońskiej wersji G T A San Andreas, gdzie był znacznik, że można skorzystać z usług striptizerki, ale gdy wchodziło się na znacznik, nie działo się totalnie nic. I do tej pory nie potrafię wytłumaczyć, dlaczego tak się działo, że się nic nie działo, a znacznik przed wejściem do pokoju pozostał, po prostu jest on nieaktywny. A propos klubu ze striptizem w G T A pięć, gdy wchodzimy do środka, tancerki, które chodzą po klubie, mają zakryte sutki naklejkami czy też nakładkami czarnymi. Więc japońscy gracze, mimo że mają ciekawe podejście do filmów no to jednak przeszkadzają im już piersi kobiety. Przechodzimy do kolejnej ciekawej sceny z udziałem Franklina oraz jego przyjaciela do robienia zdjęć z ukrycia jakimś gwiazdom Vinewood. W tej misji mamy jeden cel, czyli zrobić kompromitujące zdjęcia jednej z takich gwiazd. W oryginale widzimy, jak dwoje ludzi uprawia na tyłach domu w ogrodzie i wygląda to dobrze. Ale w japońskiej wersji widzimy, jak ta babeczka, której mamy zrobić te zdjęcie, po prostu sobie pali papierosa. I dochodzi tutaj do absurdu, bo niby co tutaj jest kontrowersyjnego albo kompromitującego? Że co, że kobieta pali sobie szluga albo wali browar? I to jest kompromitujące zdjęcie? No sorry, ale tutaj Rockstar akurat się nie popisał, bo mogli to zrobić zdecydowanie lepiej i inaczej. Już nie będę nawet podawać przykładów, bo to oni tworzą gry, a nie ja, więc powinni wiedzieć lepiej, ale no nie w tym przypadku najwyraźniej. Przechodzimy do sceny z Trevorem. Pewnie dużo osób na to czekało, bo dla wielu ludzi Trevor to jedna wielka kontrowersja i to przez prawie całą grę i w każdym dialogu i scenie. A więc popatrzmy na scenę, w której pierwszy raz poznajemy Trevora i mamy okazję w ogóle nim sterować, już po prologu oczywiście. Widać, że w swojej przyczepie tę Ashley, czyli kobietę Johnny'ego Klebitza. Widzicie, jak to wygląda w japońskiej wersji G T A pięć. Ja nic tutaj nie przycinałem, po prostu ta scena uruchamia się w momencie, gdy Trevor już kończy i zapina rozporek od spodni. Żadnych krzyków, jęków i stęków, po prostu tak wygląda ta scena z udziałem Ashley i Trevora. Można było chociaż zostawić te jęki i stęki, ale nie zrobiono tego. Zostawili to do domysłu japońskiemu graczowi i tyle. I kolejna scena z Trevorem, tym razem jednak w męskim towarzystwie, czyli Wade'a i jego kuzyna Floyda. Ten, kto grał, na pewno kojarzy tę scenę, czyli moment, w którym zdejmuje spodnie, pokazując Floydowi jego wacka i tłumaczy, że to nie tragedia i że jego pindol daje radę. Widzimy, że zostało to bardzo brzydko potraktowane w japońskiej wersji, bo animacja schylania się i zdejmowania spodni jak najbardziej jest, ale te spodnie zostają na swoim miejscu i nie są one ściągnięte, co po prostu dziwnie wygląda. Dodatkowo od razu powiem, że wszystkie sceny, czy to w gameplayu, czy w cutscenkach, są ocenzurowane lub usunięte. Chodzi tutaj o panny chodzące sobie topless, więc nie ma c***ów, a to jest minus i to ogromny, bo c***ki muszą być najlepiej w każdej grze. C**ki są jak tlen dla normalnych. Ciekawostka odnośnie japońskiej wersji G T A pięć, a właściwie to speedrunowania tej gry na tej właśnie wersji. Według info, które znalazłem w sieci, wersja japońska jest szybsza w przejściu całej fabuły. W sumie to nie dziwne, skoro zostało tu wycięte dosyć dużo scen, które nie podobały się Japończykom. Z innych takich mniej inwazyjnych zmian to napis końcowy, gdy kończymy misję. Widać, że czcionka została zmieniona i różni się od tej, którą my normalnie znamy. Teraz przechodzimy do cenzury, która dotyczy całego świata. Pierwsza rzecz to usunięte flagi Konfederacji. Nie wiem, czy zostało to usunięte za pomocą patcha, czy też po prostu zaraz po wypuszczonych trailerach zdecydowano się, że jednak nie umieszczą tego w grze finalnie, ale fakt jest taki, że ich po prostu już nie ma. Nie wiem, być może w wersji jeden zero rzeczywiście jeszcze można to gdzieś spotkać. Postacie drag queen, którzy chodzą sobie gdzieś po ulicach nocą albo stoją pod klubami, również zostali usunięci z gry i już oni się nie pojawiają. I to akurat już na sto procent zostało wyeliminowane z gry po prostu patchem. Jednak nadal w wersji jeden zero, jeżeli macie grę na płycie, możecie ich spotkać na ulicach bez problemu. Nie wiem, jak jest w przypadku Facetów, którzy w przypadkowych zdarzeniach wyskakują z krzaków i widać im genitalia, ale przypuszczam, że pewnie mają na sobie jakąś bieliznę. Niestety nie mam tego jak już sprawdzić, ale na pewno nie pominięto takiego szczegółu. Podsumowując więc wersję japońską G T A pięć, można powiedzieć, że zostało bardzo dużo ocenzurowane lub usunięte. Nie mam dostępu do japońskiego wydania tej gry, ale może jak się uda ogarnąć emulator albo fizyczną wersję, to może dałoby się coś jeszcze z tego więcej wydobyć. Prawdopodobnie jakichś usuniętych elementów lub zmian w rozgrywce jest więcej bądź wyciętych scen, ale te najważniejsze wam po prostu pokazałem i zaprezentowałem. W każdym razie ja zapraszam i polecam do odwiedzenia tych trzech filmów, o których wspominałem, o cenzurze z japońskiej, niemieckiej oraz francuskiej wersji G T A trzy, Vice City i San Andreas. Zostaw suba na kanale, no i do następnego razu w kolejnym filmie z cenzury. Być może tym razem zahaczymy o coś innego niż G T A i damy trochę temu odpocząć. Cześć!